Siemano widzowie, witam was na pierwszym odcinku na moim kanale. Yy, No nie ma odcinków, bo po prostu nie mam jak ich nagrywać, bo nagrywam to wszystko telefonem. Ale dobra, zaczynajmy. Dzisiaj będziemy robić opening i będziemy polować na, po pierwsze na yy, Princess Thorna, <clears throat> a po drugie na albo Griffina, albo na Cyclamenta. Yy, tutaj mam seed packów siedemdziesiąt trzy, a tych chestów mam dwadzieścia dziewięć, więc dobra. Zaczynamy z pierwszymi. Będę skipował, bo to jest naprawdę tego dużo. Więc no. Zobaczymy, czy dropnie. Bardzo bym chciał tego albo tego Griffina, albo Cyclamen. Nie wiem, jak to się mówi. Ale dobra. Lecimy. <clears throat> Fajnie jakby oddało z tych chestów, bo z seedpacków już mam jednego tego jednego Princess Thorna. Ale no, moim zdaniem nie jest zbyt O P. Moim zdaniem dalej Fossilized króluje. Bardzo, bardzo dobry seed. <clears throat> Glimroot. Pierwszy Glimroot. <clears throat> Uwaga widzowie, zostało nam pięćdziesiąt paczek. To lecimy dalej. O, ile Glimrootów. <clears throat> Kurde, długo się to otwiera. Oby mi dropnął Griffin albo ten Cyclament. Bardzo, bardzo bym chciał. No i widzowie, tak ogólnie to ja mam straszne, straszne szczęście, bo nie wiem, czy widzicie, ale tam sobie chodzi Golden Goose. Wczoraj ją dropłem. No i ogólnie się strasznie cieszyłem, a moi koledzy się rage'owali, bo ja mam takiego laka. <clears throat> Uwaga, zostało trzydzieści paczek. Cały czas się przewija tam w tle ten Princess Thorn, ale tutaj jakoś na niego nie poluję. Bardziej mi chodzi o tego Griffina, Cyclamenta. A, no i sorry, jak mi słabo słychać, albo jest y, słaba jakość, ale no nie wiem, jak tego nagrywać przez komputer i nagrywam to telefonem. Więc no. Poseidon Plant, no jest spoko, ale... O, jest! Był tu Princess Thorn. Jakby ogólnie to, to ten, yy, to Poseidon Plant jest spoko roślinką, bo mi się strasznie podoba, bo to są jedne z moich ulubionych kolorów i połączeń kolorów, a więc no jest spoko. Uuu, zostało nam tylko dziesięć paczek. Dobra, to lecimy. Dwie ostatnie paczki wam powoli zrobię. Żeby nie było, że przeskipowałem cały opening. Ale jakbym nie skipował, to by ten film trwał z dwadzieścia minut. Więc no. Uwaga. Lecimy. Cztery paczki. Trzy. Dwie. Uwaga, zostały dwie ostatnie paczki. Lecimy. Pierwsza Dusk Puff. No słabo. I uwaga. Druga, ostatnia paczka. Też Dusk Puff. Kurde, no to co? Lecimy z cześcikami. Mam ich tutaj trochę mniej, bo tylko dwadzieścia dziewięć, bo dzisiaj zacząłem kupywać od giganta. A więc no, no to lecimy. O, Mandrake! Bardzo chciałem tego peta. Bardzo lubię go. Czy jeszcze nie wiem, co on robi, ale strasznie mi się podoba, bo ja bardzo lubię tą roślinkę. Uuu, ała. Nie wiem, jeszcze co dają te wszystkie pety. O nie, no znowu.
Nie wiem, co jeszcze dają te wszystkie pety. Wiem mniej więcej, co daje yy, Griffin tylko. A reszty to nie wiem, ale podoba, podobają mi się te pety Mandrake. Ogólnie. Zostało nam piętnaście chestów. Zobaczymy, czy jest, czy coś jeszcze da nam tutaj. Griffin! Widzowie, Griffin! Co tu się stało? Nie, dobra, widzowie, nie wierzę w to. Widzowie, serio to, serio mi dropnął. Nie wierzę. Nie wierzę. Serio mi dropnął Griffin. Ja cię kręcę. Ale ładny pet. Dobra, lecimy dalej. Zostało nam trzynaście skrzynek. A tak w ogóle to, to nie są skrzynki za Robuxy, tylko ja to... Bo ja nie mam Robuxów zbyt bardzo. I, i relorowałem sobie ten sklep. No i udało mi się zdobyć tyle aż. No trochę tego jest. To od dwóch dni zbierałem seedpacki. Chesty dzisiaj zacząłem zbierać, ale to i tak ich było dużo, jak na to, że dzisiaj zacząłem. Uwaga, ostatnie trzy chesty. <clears throat> Ale dobra. Ja tak ogólnie jestem mega, mega zadowolony z tego openingu. Dropnął nam, dropnął mi Griffin. Uwaga, ostatnia skrzynka. Kurde, ale dobra, dobra. Ja jestem strasznie ucieszony. Nie wiem, jak tam u was. Dobra, widzowie, do zobaczenia. Siema.